Zapraszamy na konsultację projektu Studium Uwarunkowań i Kierunków Zagospodarowania Przestrzennego Miasta Bydgoszczy. Jest to etap pozaustawowy konsultacji, które potrwają do 31 lipca 2019 roku. Aby określić, jakie jest zapotrzebowanie, jakie są możliwości rozwoju miasta Bydgoszczy, przeprowadziliśmy szereg analiz, zarówno ekonomicznych, jak i środowiskowych i społecznych. Badaliśmy istniejące zainwestowanie, badaliśmy jakość życia mieszkańców. Braliśmy również pod uwagę prognozy demograficzne, wszystko po to, aby określić, jakie jest zapotrzebowanie na nową zabudowę w mieście. Po określeniu tego zapotrzebowania zbadaliśmy chłonność potencjalnych terenów inwestycyjnych, które są wyznaczone w obecnych dokumentach planistycznych, ale również tych, które znajdują się już w zainwestowanej tkance miejskiej. Skonfrontowaliśmy to z możliwością finansową gminy dotyczącą budowy nowej infrastruktury technicznej i społecznej i finalnie uzyskaliśmy wynik, którym było skonfrontowanie tego zapotrzebowania z chłonnością istniejących terenów po to, aby wyznaczyć, ile potrzeba nam nowych terenów inwestycyjnych w mieście. Analizując właśnie dla ilu mieszkańców planujemy nasze miasto, braliśmy pod uwagę prognozę demograficzną miasta Bydgoszczy. Widzimy, że te prognozy na przestrzeni lat ulegały zmianom. Największe, najbardziej pesymistyczne prognozy były w 2003 roku. Wtedy to zakładano, że w 2030 roku będzie w Bydgoszczy poniżej 300 tysięcy mieszkańców. Wraz z upływem lat te prognozy są coraz bardziej optymistyczne. My obserwujemy wyhamowanie odpływu mieszkańców z miasta Bydgoszczy. Na podstawie danych GUS-u w roku 2009 z miasta wyjechało, opuściło miasto przeszło 4 osoby na 1000 mieszkańców, natomiast w 2015 już ten wskaźnik zmniejszył się o połowę. Zakładamy, że miasto Bydgoszcz będzie się rozwijało w oparciu nie tylko o te prognozy demograficzne, ale również o wpływ na to będą miały inne czynniki. Jednym z takich podstawowych czynników mających wpływ na to, ile mieszkańców będzie w mieście Bydgoszczy za załóżmy 30 lat, mają założenia krajowej polityki miejskiej, czyli polityka państwa, ale również atuty Bydgoszczy. Uważamy, że jednym z atutów Bydgoszczy, jednym z atutów jest położenie na przecięciu ważnych dróg kołowych i kolejowych, dostęp do międzynarodowego portu lotniczego. Również atutem Bydgoszczy jest niski poziom bezrobocia, doskonałe zaplecze kadrowe, stosunkowe niskie koszty prowadzenia biznesu, szeroka oferta terenów inwestycyjnych. Ponadto niewątpliwie na to, czy w mieście będą chcieli pozostać nasi mieszkańcy i czy będą chcieli tutaj przyjeżdżać nowi mieszkańcy, Na to ma wpływ bardzo duży aktywna polityka samorządu w zakresie zarówno pozyskiwania inwestorów, kreowania nowych miejsc pracy, ale również podnoszenia jakości przestrzeni miejskiej, ponieważ ta jakość przestrzeni miejskiej ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o chęć zamieszkania. Po pierwsze praca, po drugie jakość tej przestrzeni miejskiej. Zakładamy więc finalnie, że w perspektywie do 2045 roku Bydgoszcz ma szansę utrzymywać liczbę ludności na zbliżonym poziomie do obecnego, czyli około 360 tysięcy mieszkańców. Po przyjęciu tego założenia przeanalizowaliśmy również, musieliśmy przyjąć do naszych założeń standard zamieszkania. Standard zamieszkania przekładający się na dwa wskaźniki, na po pierwsze przeciętną powierzchnię użytkową mieszkalną przypadającą na osobę, a po drugie średnią powierzchnię mieszkania. I tutaj w tej kwestii również widzimy zmieniające się tendencje, jak również inne wskaźniki dla Bydgoszczy odbiegające nieco od średnich wskaźników dla miast polskich mających powyżej 200 tysięcy mieszkańców. O ile w Bydgoszczy średnia powierzchnia użytkowa mieszkania na osobę to nieco ponad 24 metry kwadratowe, o tyle średnia krajowa to już jest przeszło 27 metrów kwadratowych na osobę. Widzimy, że takie miasta jak Kraków, Gdynia, Katowice, Poznań, Warszawa czy Wrocław mają znacznie większą powierzchnię użytkową mieszkania na mieszkańców. Również średnia powierzchnia użytkowa mieszkań w Polsce jest nieco większa niż w Bydgoszczy i zakładamy, że te tendencje mogą się dalej kształtować. Jeśli porównamy te wskaźniki dotyczące przeciętnej powierzchni użytkowej na osobę z innymi miastami, ale już nie w Polsce, ale w Europie, to widzimy znacznie większą różnicę, bo przypominam, tak jak w Bydgoszczy ta średnia jest 24, nieco więcej niż 24 metry kwadratowe na osobę, to w Bilbao na przykład w Hiszpanii jest to 34 metry, w Alicante 37, w innych miastach europejskich, Francji, Niemiec jest to już przeszło 40 metrów kwadratowych na osobę. Także zakładając tę zwyżkową tendencję związaną zarówno ze stylem życia, ale i z poprawą jakości zamieszkania, z tym, że coraz więcej rodzin ma samodzielne mieszkania, te mieszkania nie są już wielopokoleniowe, tak jak to było kiedyś. Zakładamy przyszłościowo, że na 2045 rok będzie ten wskaźnik na poziomie 34,5 metra kwadratowego na osobę.
Według stanu istniejącego jest to, tak jak powiedziałam, 24. Zakładamy propozycje, przyjmujemy propozycje nowych standardów zamieszkania dotyczących zabudowy wielorodzinnej 30 metrów, zabudowy jednorodzinnej 50 metrów. Finalnie, biorąc pod uwagę fakt, że około 17% mieszkańców zamieszkuje w domach indywidualnych, będzie to około 33 metrów kwadratowych na osobę. Dla porównania Poznań przyjął w swoich dokumentach planistycznych 29, nieco powyżej 29 metrów, Gdynia 32, Gdańsk 43,5 czy Wrocław 47 metrów kwadratowych na osobę. Analizując teraz to zapotrzebowanie, gdzie ta zabudowa mogłaby się zrealizować, badaliśmy chłonność terenów, które są już przeznaczone pod zabudowę albo które mogą być przeznaczone pod zabudowę, ponieważ mają tak w pełni wykształconą strukturę przestrzenną. Co rozumiemy pod tym pojęciem struktura przestrzenna? Czyli mają dostęp do infrastruktury, mają dostęp do istniejących dróg, więc w pierwszej kolejności te obszary powinny być zabudowywane, które są położone w pełni wykształconej strukturze przestrzennej, tam gdzie nie trzeba realizować nowej infrastruktury technicznej. W następnej kolejności szacowaliśmy chłonność terenów położonych w obowiązujących planach miejscowych przeznaczonych pod zabudowę i w kolejnych jak gdyby elementach szacowane były chłonności terenów na pozostałych terenach wyznaczonych w obowiązującym dziś studium pod zabudowę. W ten sposób mogliśmy oszacować, czy potrzeba nam nowych terenów inwestycyjnych, czy może z niektórych terenów inwestycyjnych obowiązujących, wyznaczonych w obowiązujących dokumentach planistycznych należałoby zrezygnować. I tak w przyjętej naszej analizie zbadaliśmy, że zapotrzebowanie dla tych 360 tysięcy mieszkańców dla przyjętych wskaźników ilości powierzchni użytkowej mieszkań potrzeba jest w Bydgoszczy 12 milionów, przeszło 12 milionów metrów kwadratowych powierzchni użytkowej mieszkania. W istniejącej zabudowie mamy nieco ponad 8,5 miliona takiej powierzchni zabudowy, czyli jeżeli chodzi o zbadane przez nas obszary, które mogłyby być zabudowane, są tutaj rezerwy dla lokalizacji niecałych 4 milionów powierzchni użytkowej mieszkań. Jakie są jak gdyby priorytety? Przede wszystkim uważamy, że w pierwszej kolejności należy intensyfikować tereny już zurbanizowane poprzez uzupełniane struktury i stopniowe przekształcanie tych terenów, w tym rehabilitację, rewitalizację, uzupełnianie istniejącej tkanki miejskiej. W drugiej kolejności trzeba realizować nową zabudowę na terenach objętych planami miejscowymi. W kolejności następnej należy realizować inwestycje w terenach, które wymagają niewielkich nakładów, ponieważ są położone w niewielkim sąsiedztwie od terenów już zurbanizowanych, a dopiero w ostatnim etapie należy uruchamiać stosownie do potrzeb nowe strategiczne tereny inwestycyjne.
Projekt studium, struktura tego dokumentu składa się z dwóch części. Część pierwsza to uwarunkowania, w którym znaczna część analiz, diagnoz, inwentaryzacji jest zawarta. Część druga to są kierunki i one wskazują nam właśnie te przyszłościowe kierunki rozwoju miasta Bydgoszczy i ta część druga składa się może z takich 7 podstawowych części, które znajdują swoje odzwierciedlenie w mapach. Pierwsza mapa to mapa taka zbiorcza, w której jest zawarte większość informacji, które są zawarte na pozostałych mapach, czyli to są priorytety rozwoju miasta. Kolejne działy to ochrona i kształtowanie środowiska przyrodniczego, ochrona i kształtowanie środowiska kulturowego, rozwój systemów transportu, rozwój systemów infrastruktury technicznej i polityka przestrzenna miasta. Przypominam, że konsultacje trwają do 31 lipca 2019 roku. Projekt dokumentu zamieszczony jest na stronie www.bydgoszcz.pl/studium. Zapraszamy do konsultacji. Dziękuję bardzo.